Życia, że ktoś dla głupoty jakiś otworzył i um, także szłam też z takim właśnie rano nastawieniem, y, jeszcze w taki no, mało przytomnie, y, że znowu tam pewnie ktoś się pobawił i otworzył nam to okno. O piątej trzydzieści pięć schodzę ze schodów i słyszę już taki jakiś płacz, pisk. No myślę sobie, pewnie ktoś nam tam dla hecy jakieś zwierzątko czy jakiego pudelka do okna ży- życia wrzucił. I podchodzę z takim trochę no też lękiem, co tam znajdę. I w każdym razie otwieram, ale to jednak no, był płacz dziecka, bo im bliżej podchodziłam, tym też ten płacz był intensywniejszy. No i tak szukam trochę tego malucha, bo po prostu taka kuleczka była, gdzie był tylko przykryty ręcznikiem nagusieńki. Osoba, która go włożyła do tego naszego, do tej naszej kolebki, to no, szukała chyba jakiegoś, żeby trochę tam go um, przykryć tym becikiem, ale tak jak mówię, był po prostu położony i nawet nie okryty tym ręcznikiem, tylko taki zarzucony, brudny ręcznik. Jeszcze był z pępowiną, także e, był pełen życia, bo no, tak dość głośno płakał. I no, w tym momencie zadzwoniłam też po siostrę pielęgniarkę, siostrę Janę, która przyszła i żeśmy razem wtedy działały. Ona zadzwoniła po, do, na pogotowie ratunkowe, tam po piętnastu minutach zaraz panowie przyjechali, też przejęci tym faktem, wszystko żeśmy spisali. Siostra też oceniła, też jako pielęgniarka długo pracowała na noworodkach, więc tym bardziej się znała. Dziecko otuliła, założyła mu pampersa, był to chłopiec. I, no i wtedy żeśmy, także króciusieńko był u nas, szybko się żeśmy rozstali. Powiem, że to jest takie przeżycie niesamowite, gdzie cała wspólnota, żeśmy nazwali go tak Błażejem, ponieważ dzisiaj święty Błażej jakby go przyniósł, ale też no, na pewno opieka Matki Najświętszej, bo ósmego grudnia, przypomnę, w dwa tysiące piętnastym było poświęcenie też naszego okna i wczoraj Matki Bożej też, więc myślę, że całe niebo tutaj czuwa. Dom jest pod patronem świętego Józefa.
Także my modlimy się też we wspólnocie i omadlamy te dzieci, ale też pamiętamy o tych, o tej matce szczególnie, że na pewno też to dla niej było ogromne przeżycie, niełatwe, żeby też no, bezpiecznie i, i w miarę życie jakoś się udało. A no, tak żyjemy taką nadzieją, że dziecko, które się u nas znalazło, ten chłopczyk znajdzie też rodzinę i będzie mógł cieszyć się życiem. Mamy tutaj jeszcze takiego misia, bo oczywiście było to pierwsze dziecko, więc tak, no, które chcemy też ofiarować temu chłopczykowi, bo to było z takim właśnie założeniem, że pierwsze dziecko dostanie tego misia. Także mam nadzieję, że jakoś uda nam się tam dotrzeć i też tego misia ofiarować. Korzystając też z takiej szansy i radości, że dziecko zostało uratowane, mam taki ogromny apel i prośbę, by, te, by to okno życia traktować tak bardzo poważnie i nie robić takich żartów, bawić się tym. Pewnie, że każdy jest tam w jakiś sposób ciekawy, można przyjść, zobaczyć i, i czy się coś zapytać, bo jak widać, jest taka potrzeba i ogromnie się y, z tego cieszymy.